Palmy, drzewa oliwne, cytrusy oraz bananowce. Hiszpania, Chorwacja, a może Włochy? Nic z tych rzeczy. Znajdujemy się w małej miejscowości pod Krakowem, gdzie powstaje egzotyczny ogród. Ja nazywam się Piotrek i miło mi powitać Cię na nowo powstałym kanale Palmiarzy. Już teraz zachęcam Cię do zasubskrybowania kanału i zostawienia kciuka w górę. Ok, a teraz w kilku słowach o tym, co będzie publikowane na naszym kanale. Przede wszystkim znajdzie się sporo treści związanych z naszym ogrodem. Sadzenie, pielęgnacja oraz zimowanie egzotycznych roślin. Pojeździmy trochę po innych egzotycznych polskich ogrodach i pokażemy Ci, jakie jeszcze rośliny można uprawiać w Polsce. Na pewno znajdą się również filmy z naszych podróży do ciepłych krajów, które w 100% będą poświęcone innym roślinom egzotycznym, które na co dzień nie występują w naszym kraju. Przygotuj się również na testy różnych narzędzi ogrodowych. Jesteśmy ambasadorem marki Ryobi oraz produkujemy materiały reklamowe dla firmy Milwaukee. Co potrzeba zrobić, aby na stałe w Twoim ogrodzie zamieszkały greckie żółwie lądowe? Jakie stworzyć im warunki, wybieg, domek, aby całorocznie mogły w nim mieszkać? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć w kolejnych filmach, ale teraz wróćmy jeszcze do roślin, bo szykujemy mega niespodziankę. Dwa razy do roku zamierzamy wyjeżdżać do naszych przyjaciół we Włoszech i Hiszpanii, aby samemu wybrać i przywieźć kilka niesamowitych okazów roślin, które docelowo będą mogły trafić właśnie do Twojego ogrodu. Pewnie zapytasz, dlaczego to właśnie u nas będzie warto zamówić palmę czy inną roślinę egzotyczną. Na te pytania znajdziesz odpowiedzi, obserwując nasz profil. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.